Witam, jestem Wosiu, a to jest kolejny film na moim kanale. E, dzisiaj, dzisiaj sobie porozmawiamy chwilę. E, nie wiem, czy długą, a raczej krótką, aczkolwiek e, o przyszłości kanału. Otóż e, ostatni film wrzuciłem bodajże w styczniu, jest li, koniec lip... nie, jest pierwszy dzień sierpnia. E, więc e, było to trochę miesięcy, a nie zrobię tak, że po prostu jakby nigdy nic wracam, bo z reguły takie przerwy trwały miesiąc, dwa, e, może krócej, więcej, raczej nie. E, I w tym, w krótkim czasie po prostu, w krótkim czasie po prostu stwierdziłem, że trochę zmodyfikuję swoje recenzje i jakby nigdy nic wrócę. Teraz, e, teraz nie mam takiego pomysłu, ponieważ e, minęło dużo czasu, byłem zajęty, życie, studia, możliwości. E, tak, e, czasu mi brakowało, nie miałem możliwości być tam, gdzie jest moja kolekcja. Aktualnie to jest jedyna rzecz z Imperialnej Fortecy, którą e, mam przy sobie i która jest ze mną. E, życie. Bardzo mnie bolało to z tego powodu, ponieważ nie byłem w stanie odpowiednio pracować nad kanałem, tak jakbym chciał. E, moja pasja do rzeczy, które, do serii, które zbierałem z LEGO, też trochę za, zagasła, tak, ponieważ LEGO Star Wars, Star Wars ogólnie, e, moja pasja do tej e, franczyzy bardzo zamarła, tak już nie jestem aż takim wielkim fanem Star Wars, jak kiedyś byłem, tak nie interesuje mnie to, co się dzieje, oglądam seriale, ale po to, żeby je obejrzeć i stwierdzić, że w sumie nie było specjalnie warto. Tak przynajmniej było z Kenobim. Yy, czytałem trochę, tak poznaję nowe rzeczy, ale to na przykład wędrówka na zachód, na której opiera się LEGO Monkie Kid. To też jest inna sprawa. Jedyną serią, którą aktualnie LEGO zbieram, to jest Monkie Kid, a jej oglądalność filmów z Monkie Kid jest niemalże zerowa. Powiedzmy sobie szczerze. Miesiąc pracy nad filmem, żeby obejrzało go dwieście trzysta osób, to nie jest, powiedzmy sobie, naj-, najlepszy wynik i demotywuje zarówno mnie, a jeszcze bardziej osobę, która to montuje, mojego przyjaciela Bartosza. Więc yy, podsyłanie mu kolejnych filmów za bardzo nie ma sensu, ponieważ to jest praca bez celu na dobrą sprawę. Yy, co dalej? W listopadzie zeszłego roku nastała tragedia i odeszła, odeszła osoba, która, yy, którą uznawałem za przyjaciela, która też była elementem moj-, mojego yy, prowadzenia kanału. Tak, była to jedyna osoba na dobrą sprawę, z którą rozmawiałem o klockach, więc to też trochę mnie odsunęło od tego tematu, ponieważ jako że z nikim innym o tym nie rozmawiam, to temat też częściej zagasa, jest mniej opinii w mojej głowie, mniej o tym myślę.
Więc tak to wygląda. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, o kogo chodzi. Kupowałem trochę zestawów po drodze, ale nagrywałem też filmy. Choć ten film nie ma być kompletnie taki defitystyczny. Jest też cel jakiś do tego całego gadania. To nie, to nie jest pożegnanie, technicznie to jest powitanie w tym, co chcę zrobić. Ponieważ nie widzę już dalszego rozwoju tego kanału, zwłaszcza przy moim zainteresowaniu serii LEGO, jaką jest Monkey Kid i yy, co najwyżej Kamień Imperialna Forteca, gdy będę miał czas, ponieważ bardzo chcę do niej wrócić. Ponieważ ten aktual, to, co aktualnie będę musiał z nią zrobić, będą, to będą yy, duże wyzwania dla, mojej, dla mojego umysłu, tak będę musiał trochę pomyśleć o tym, jak to rozwijać z następnymi piętrami, żeby to się trzymało, żeby to działało. Będzie to też duża inwestycja, co też będzie dla mnie problemem. Jak mówiłem, jestem studentem. Ale co? Jak mówiłem, to jest bardziej rozpoczęcie nowego rozdziału, ponieważ e, chciałbym rozpocząć nagrywać kolejne filmy już w języku angielskim, e, co może odstraszyć część z Was, ale mam nadzieję, że większość, albo przynajmniej ludzie, ci, ci którzy ze mną byli do tego czasu, e, którzy naj, najbardziej byli zainteresowani moim, moimi rzeczami, zostaną. E, I przy okazji poznają lepiej no, nowy język, tak? Moja wymowa nie jest idealna, aczkolwiek e, studiuję język angielski między innymi, więc będzie się rozwijać zdecydowanie. I mam nadzieję, że dołączycie do mnie w tej przygodzie, ponieważ yy, bez was, bez was to nie ma sensu, tak? To, to jest jeden powód, dlaczego robię to tutaj, a nie na moim pobocznym kanale yy, anglojęzycznym, ponieważ chcę to zrobić porządnie. I albo to będzie no, kompletnie nowy rozdział i początek wszystkiego, albo to będzie kompletny koniec i śmierć kanału. Więc zobaczymy. Mam nadzieję na pierwsze, ale nie wykluczam drugiego. Mam już przygotowane pewne filmy i niedługo po tym, jak ten film się pojawi, pojawi się też nowy film już w nowym w języku angielskim i razem z, i mam już kilka przygotowanych, nad kilkoma pracuję i mam nadzieję, że będą się pojawiać w miarę regularnie. Co do Q and A, które miałem zrobić z moją dziewczyną, nie rozstaliśmy się, to nie jest tragedia miłosna tym razem. Jestem szczęśliwszy niż kiedykolwiek wcześniej w życiu. Może nie widać tego po mojej mimicy, ale jestem. Film nagraliśmy. W połowie nagrywania przynajmniej wyłączył mi się telefon i przestał nagrywać, więc z jakiejś godziny materiału mamy pół godziny. I to to mniej ciekawe, więc cóż, tyle z tego. Próba została podjęta, a powiedzmy sobie szczerze, robienie tego drugi raz nie byłoby to aż, by aż tak ciekawe, zwłaszcza że nie robię tego sam. Sam byłbym w stanie nagrać coś drugi raz, nieraz mi się to zdarzało, ale z kimś średnia robota.
Więc to jest to. Wszystko, co chciałem Wam przekazać. Jak mówiłem, mam nadzieję, że dołączycie do mnie na następnej, w następnym rozdziale tego kanału. Pięć lat minęło i niech, i niech pięć kolejne lat mija co tylko lepiej w rozwoju i razem z Wami. Polałem się wodą. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, lajki, wszystkie filmy, które obejrzeliście, wszystkie miłe słowa. I jeszcze raz mam nadzieję, że to nie jest koniec, a dopiero początek. Cześć.